Witajcie, z tej strony Ravioli, a to jest kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj gramy w Fortnite Baza, część druga. Może niektórzy mogą wiedzieć, niektórzy nie, ale doczekaliście się, druga część dzisiaj. Będziemy jakby ułatwienia sobie robić. No trochę tych botów jest więcej, żeby było ciężej, ale mam też więcej ułatwień. A więc przechodząc do odcinka, to ogólnie będziemy robić tu jakieś rzeczy. A gdzieś z minutę. Jeszcze to dam timer, jak będę montować, żebyście wiedzieli, kiedy to się skończy. Czyli bo to tego? Aha, dobra. Ja wiem, co to. No właśnie, dzisiaj będziemy robić takie różne rzeczy. Dodawać się na mapę. Ogólnie tu miała być lama. Miała być lama. Ale nie umiem zrobić. Więc po prostu to olałem. Totalnie. No ale dobra, trudno już. Dobra. Oh my gosh, bo czas się skończy. Jak widzicie, pewnie ja sobie dałem 2 minuty. Co jest? No, aha, super. Dobra, tego akurat nie wiedziałem. No, druga część to jakoś sobie ułatwienia dajmy. Jak na przykład te. Oh my gosh. Co idzie? O Jezu. No, dałem sobie jeszcze 5 sekund. Czyli, że to zbuduję, to. Takie szybkie 5 sekund. Bo jeszcze naciągamy. Jest to.
About to catch another fight.
Ogarnę sobie te.
Apple bottom make 'em wanna bite. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night.
Oh my gosh, to będzie muzyczka z tego?
Hold up. Don't know, now you know.
Jak tak, to robię więcej odcinków z tej mapy.
If you broke, then you gotta let 'em go. You could have anybody, any money, mo. 'Cause when you a boss, you could do what you want.
Będzie więcej.
Yeah.
Na pewno będzie jeszcze kilka części. A w tej części to będziemy robić gdzieś, nie wiem. W ogóle to jest komputer czy co? Nie wiem, bo dobra, czas się skończył, więc zrobię szybki montaż i wracam do was za chwilę. A, to się nie liczyło, widzowie, bo zapomniałem, że ja sobie dodałem na tej mapie niebieskie leczenie. Chłopie.
Zapomniałem, że coś takiego jest.
Pequeño Juan, boy, you killed this one, dog.
Nie wiem, jak można zapomnieć coś, co zapisane do
<laughs> Baby, keep moving that thing, baby, keep moving that thing. I wanna take it to the boom, boom, room. So following is not a test. DJ, bring it, bring it back, bring it, bring it, bring it back. Bring it, bring it back, bring it, bring it, bring it back.
Oh my gosh.
Bring it, bring it back, bring it, bring it, bring it back.
Już nie ładowałem
Baby, work it out, baby, baby, work it out. Baby, work it out, baby, baby, work it out. If you see a girl that can shake, tell her just like this. Baby, take it down, baby, baby, take it down. Jigga, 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 take it back to the floor.
Ej, dobra, to jest najbardziej OP zestaw.
Jigga, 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 bend over, touch toes.
Pa, ile mapsów z tego leci.
Jigga, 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 take it back to the floor. Jigga, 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 bend over, touch toes.
Ja to mogę sobie takie ten robić 360. Ja gram na telefonie, bo mi coś nie wiem. Jak gram na kompie, to mi coś nie wiem, chyba. Nie wiem, mikrofon nie działa, więc wszystko co. Nie mogę nawet ten zmontować filmu. Więc filmy są ostatnio takie gorsze. Bez muzyczek, bo... O Jezu, jakie lagi. Czekajcie. A FC Barcelona z Osasuna.
Put your hands up, feel the beat up.
No to widzowie, dzisiaj może...
DJ Junel Sagano Remix.
Wydaje mi się, że będzie wygrana Barcy, bo Barca... Ogólnie to jest lepszy klub niż Osasuna, no bo Osasuna no to jest trochę słaby klub. Nie mam nic do Osasuny, tylko ma tam słabszych piłkarzy, a Barcelona to mają Lamine Yamala. Nie wiem, widzowie, mi to po prostu wywala i nikogo nie mogę pokonać, bo mi to wywala. Ale co z tego? A da się edytować? Simple Edita gramy sobie. O Jezu, chłopie. Działka strzelają, bo nie mają co robić. Simple Edit siedzi i bam. Nie to co Jacob. Jacob niech na emeryturę idzie. Niech Fortnite doda nowych proplayerów. Ja gram na telefonie i edytuję się jak szefuncio. Totalny. Dobra. Tak sobie poedytuję. Chwilkę, dobra. Jest nie tego. <clears throat> Te działka są głupie. Ej, dobra. Bierzemy najlepsze działo. <laughs> Dobra, to jest... Dobra. Jestem szaleńcem, bo ja tę mapę zrobiłem. <laughs> Ty no, czekajcie widzowie, bo ja nie mogę wsiąść do przodu. <laughs> Zablokowałem się. Tylko tego brakowało. Dobra, czekajcie.
O. W ogóle to jest tak swatysz. No, nie umiem tego powiedzieć. Ej, dobra. Dobra, to już musimy, to jest za OP. Sorry, widzowie, ale to jest po prostu ten. No jak ostatnio mówiłem to, że chciałem ostatnio zrobić filmik, co nie? Z tego, ale po prostu będzie to jakiś specjal. Więc po prostu wtedy wrzuciłem, żeby był jakiś film, bo szykowałem to. Nie, chciałem po prostu ten i tak na szybko. Nie starczyło mi czasu, a miałem mega dobry pomysł. Tylko nie starczyło mi czasu, więc... Aha. Więc mi nie starczyło czasu, więc taki jest film, jaki jest. Chciałem lepszy, ale za mało czasu miałem po prostu. A ogólnie montowanie, jak ktoś nagrywa i tak robi tak często filmy jak ja, to wie, jak to jest po prostu. A ja ogólnie muszę, nie wiem. Ja cię kręcę, wykręcę. Ja po prostu już tak szybciutko. <laughs> Ten film jest taki długi. Sorry widzowie za ten taki długi film. A to będą jeszcze dwie rundy. No bo druga część to dwie rundy. Trzeci, pierwszy film to był w ogóle banger. Bo wtedy, no ogólnie wtedy to były co? To ten film to był nowy początek mój. Nowe moje pomysły. Ty, Edzik. A te ten? O, dostałem. Ty, widzowie, oni są dobrzy. Bo ja po prostu jestem beznadziejny. Nie, ja po prostu. O nie, wskoczyłem na to. I dobra, w kolejnej części to usuwam. Tak, usuwam to, <laughs> bo mnie to wkurza. A właściwie irytuje, jakby to ładnie ująć. Nie wiem, czy ładnie teraz ująłem, czy nie. <laughs> No dobra, trudno.
Oh my gosh. It's Freddy Fazbear. O, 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 o. No i winek. No i zagraj ponownie, widzowie, i teraz to jest ostatnia rundka. No, teraz to jest wszystko. Nie wiem czemu, to jest po prostu miałem w głowie, że nie wiem czemu to tak, jakbym mógł tą mapę sam robić, to by ona była o wiele lepsza, no bo ja miałem w planach, jak tą mapę ten pierwszy odcinek, no to one po prostu za szybko, ja powinienem te boty najpierw pokonać i wtedy się, i te działka, bo ja tak miałem plan, ale... Włącz? Wyłącz! Ty! Co ja wyłączyłem? <laughs> A właściwie to ja włączyłem. Ja cię kręcę. Ja nie wiem, jestem... Ja nagrywam o takiej później godzinie. Oh my gosh. Panie widzowie, subskrybujcie ten kanał, bo będzie więcej takich odcinków jak ten. A mi się zepsuła gra. Właściwie Fortnite, super, Epic Games. <clears throat> Co? Jaki brak? Powrót do gry. No nie mogę edytować. Super. Jakby się tą lamę szybciej otwierało. Niestety jest jak jest. Ja nie lubię tego mamuta ostatnio. Zawsze lubiłem go, ale tak mi się znudziła ta broń jest taka, moim zdaniem. Już przestała być jak kiedyś. No bo ona zawsze była taka OP. Oh my gosh. Is the best. Fortnite, dodajcie znowu ten chapter. Z Doomem. To jest te rękawice? <clears throat> Mam pytanie, co to jest? Fortnite. Ja się ulecę, na chillek. Spokojnie. Nic mi nie grozi.
Nie. Widzowie, to jest koniec. Bombarduje się. Znowu używam tego busa. Słuchajcie, ja jestem totalnym kretynem. Mogłem dodać więcej apteczek. Nie no, nie wiem. Musiała być taka mapa. Jakbym zmienił mapę, to już by to nie była takie, nie miałoby sensu. Bo jak na przykład Fortnite, chaptery to jest po prostu każdy chapter gorsza gra. <clears throat> Bo moje gardło. Lekko jestem przeziębiony. Więc widzu, kliknij ten przycisk czerwony. Nawet nie wiecie, byłoby mi bardzo miło, gdybyście mieli więcej takich ciekawych odcinków. Każdy byłby na plusie. Czekajcie, widzowie. Ja się tak skupiłem. Czekajcie. Czekajcie. To działko musi mnie wychwycić. Leży. Aha! Ej, dobra, to czekajcie. <clears throat> To się nie liczyło. <clears throat> Teraz jak pokonam te dwa działka, to po prostu zaliczam to. A nie! Oh my gosh. A! Dobra, zwycięsko! <laughs> Jakie żelazko? <laughs> Żelazko zwycięstwo. Nie wiem, mi się słowa mylą. Muszę poprawić filmy i miniaturki. Miałem zrobić miniaturkę i co? Taki to jest kanał. Aha. Super Fortnite. Super. Uwielbiam tę grę po prostu. Ja cię kręcę, wykręcę samochód. Albo zakręcę samochód.
Nie wiem, co ja gadam. Dobra. <laughs> Dobra, nie wiem, już odbija. Pewnie to wrzucam w piątek. No zawsze odcinki w piątek. Nie jak. Nie. Bo dlatego, że po prostu mi tak łatwiej i mam więcej czasu. No. I też niektórzy chodzą do szkoły. Po prostu po piątku jest jakby sobota i mogą oglądać wtedy. A ja już kupuję rzecz, którą chciałem. Słuchajcie. Emotki nie mam opcji. W ogóle Fortnite zrobi ten sklep. Ale to nie ma nic prawie ciekawego. Ja miałem jeden ten. Tylko czekajcie, bo to było... Czekajcie, bo to było... A i w ogóle, widzowie, jak wchodzicie do sklepu, ścieżki jamowe, to jest surny sweat. I to jest za darmo emotka, muzyczka od Fortnite'a. Kupcie sobie, póki jest w sklepie, bo jest ona za darmo i kupcie, bo no nie będzie znowu taka pewnie za darmo, tylko za fałdolce jest jedynie powróci. A ja chciałem kupić sobie te buty. Takie, bo o, Nike. Nike. Bike. Dobra, kupujemy. No i co, żegnam się z wami. Dziękuję, że oglądaliście do końca. I to jest koniec dzisiaj. Dziękuję. Jeszcze raz mówię, dziękuję. Ja sobie je wyposażę od razu. Czekajcie, mam tego. O Jezu, czekajcie, bo coś tu. O Jezu, na koniec, czekajcie. W ogóle na kolejny odcinek będziemy zbierać swoje itemki z karnetu OG, a to na kolejny tydzień. Więc dziękuję, że byliście. Ja w ogóle kupiłem na tą rzecz ekipakę specjalnie, bo wiedziałem, że będzie film i dlatego zakupiłem ekipakę i będzie na jednym z OG z filmu. Będzie film OG, czyli że jakby ten, no jak z trybu OG będzie odcinek w kolejną OG, <laughs> kolejny piątek, co ja gadam. Dobra, a ja dziękuję, że byliście, więc do kolejnego odcinka. Pa!